Dwudziestą sesję Rady Miejskiej w Szklarskiej Porębie. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność obrad i przedstawiam projekt porządku obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji Rady Miejskiej. Punkt drugi. Rozpatrzenie projektów uchwał w sprawie. Ustęp pierwszy. Wyboru metody ustalania opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości tej opłaty. Ustęp drugi. Zmiany uchwały nr siedemnaście przez dwieście cztery przez piętnaście Rady Miejskiej w Szklarskiej Porębie z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące piętnastego roku w sprawie określenia ryczałtowej stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi dla nieruchomości, na których znajdują się domki letniskowe lub innych nieruchomości wykorzystywanych na cele rekreacyjno-wypoczynkowe, wykorzystywanych jedynie przez część roku. Punkt trzeci. Zamknięcie posiedzenia. Czy w sprawie proponowanego, proponowanego porządku obrad radni wnoszą uwagi? Przypominam, że zmiany w porządku obrad można wnieść tylko za zgodą wnioskodawcy, czyli za zgodą burmistrza Szklarskiej Poręby. Nie widzę. Czy wnioskodawca wnosi jeszcze jakieś projekty uchwał do, pod obrady, panie burmistrzu? Nie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy zatem do, do projektu uchwał. Sprawdźmy kworum. Proszę bardzo o zgłoszenie się do sprawdzenia kworum. Sprawdzamy kworum. Dziękuję bardzo. Informuję, że w dzisiejszej obradach sesji obecnych jest dwunastu radnych, trzech radnych jest nieobecnych. Przechodzimy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości tej opłaty. Projekt uchwały przedstawi pani Natalia Pilawska. Proszę bardzo.
Witam serdecznie. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Szklarskiej Porębie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi powstającymi na nieruchomościach, na których zamieszkują mieszkańcy oraz na nieruchomościach, które w części stanowią nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, a w części nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy, wyposażonych w wodomierze, stanowi iloczyn ilości zużytej wody z danej nieruchomości oraz stawki opłaty za gospodarowanie odpadami ustalonej w paragrafie drugim, przy czym ilość zużytej wody ustalana jest na podstawie średniomiesięcznego zużycia wody za rok kalendarzowy poprzedzający rok złożenia deklaracji lub za okres ostatnich dwunastu miesięcy poprzedzających miesiąc złożenia deklaracji.
Ustęp drugi. Opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi powstającymi na nieruchomościach, na których zamieszkują mieszkańcy oraz na nieruchomościach, które w części stanowią nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, a w części nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy, nie wyposażonych w wodomierze, stanowi iloczyn odpowiednio powierzchni lokalu mieszkalnego lub powierzchni użytkowej lokalu oraz stawki opłaty za gospodarowanie odpadami ustalonej w paragrafie drugim. Paragraf drugi ustęp pierwszy. Ustala się stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, o której mowa w paragrafie pierwszym ustępie pierwszym, jeżeli odpady komunalne są zbierane i odbierane w sposób selektywny w wysokości jedenastu złotych miesięcznie od metra sześciennego zużytej wody. Ustęp drugi. Ustala się stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, o której mowa w paragrafie pierwszym ustępie drugim, jeżeli odpady komunalne są zbierane i odbierane w sposób selektywny w wysokości dwa złote i pięć groszy za każdy metr kwadratowy powierzchni lokalu. Ustęp trzeci. Ustala się stawki opłaty podwyższonej za gospodarowanie odpadami komunalnymi, jeżeli właściciel nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny w wysokości trzykrotności wysokości stawki ustalonej odpowiednio w ustępie pierwszym i drugim. Ustęp czwarty. Ustala się zwolnienie w części z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w wysokości dziesięciu procent stawki podstawowej właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi kompostujących bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostowniku przydomowym znajdującym się na terenie posesji podlegającym kontroli upoważnionego pracownika Urzędu Miejskiego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Szklarskiej Poręby. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od daty ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Dolnośląskiego z mocą obowiązującą od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Paragraf czwarty. Traci moc uchwała nr pięć łamane przez czterdzieści siedem przez piętnaście Rady Miejskiej w Szklarskiej Porębie z dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące piętnastego roku.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę o zgłaszanie się do dyskusji. O głos poprosił pan Mirosław Chochuł. Udzielam głosu.
Dzień dobry. Chciałbym najpierw spytać, w jaki sposób była oszacowana ta stawka jedenastu złotych od metra sześciennego zużytej wody.
Proszę mikrofon włączyć.
Przyjęta została przede wszystkim ilość zużytej wody na podstawie złożonych deklaracji przez właścicieli nieruchomości zamieszkałych. I tutaj zgodnie z tym w wysokości, są to zużycie wody w wysokości osiemnastu tysięcy siedmiuset trzydziestu ośmiu metrów sześciennych dokładnie.
Wobec tego, i to się zgadza, to ma potwierdzenie w liczbie mieszkańców, gdzie liczba osób zameldowanych to jest sześć tysięcy dwieście dwadzieścia. Kiedy przyjmiemy zgodnie z rozporządzeniem, że na jedną osobę to są trzy metry, to wychodzimy właśnie na ten metraż, czyli rzeczywiście ma to potwierdzenie. Przyjęte zostały przede wszystkim również ceny z ofert, tak, z przetargu na odbiór i zagospodarowanie odpadów, gdzie zostały złożone dwie oferty, z czego ta niższa jest niemal na poziomie dwóch milionów złotych. To nie jest jedyny koszt związany z systemem gospodarowania odpadami komunalnymi, ponieważ do tego dochodzi jeszcze koszt prowadzenia P S O K u, jak i zakup materiałów, czy również koszty osobowe, które są wprowadzone również na, składające się na system gospodarki odpadami. I tutaj przy założeniu tych jedenastu złotych jesteśmy w stanie, że tak powiem, pokryć te wydatki, o których przed chwilą wspomniałam.
Proszę bardzo, jeszcze raz panu Mirosław Hochu.
Z tego, co pani mówi, to szacowanie wysokości opłaty jest jakby troszeczkę, troszeczkę grą w totolotka, bo po prostu nie ma danych, które by pozwalały na dokładne wyliczenie śmieci, tym bardziej, że przypominam, że w tym roku podjęliśmy uchwałę, że z systemu zostają wyłączone nieruchomości niezamieszkałe. A więc pozostaje w systemie zdecydowanie mniej odbiorców, to znaczy mniej punktów produkujących śmieci. A podwyżka jest znaczna, bo ponad stuprocentowa. Myślę, że rozsądnie by było, gdybyśmy zdecydowali się oczywiście na podwyżkę, która jest konieczna, ponieważ wiadomo, że składowanie na wysypisku podrożały kwoty i to znacznie, więc na pewno podwyżka jest konieczna i jakby no, niezależna. Wiemy też, że system musi się sam zamykać, ale no, nie są to do końca wiarygodne szacunki. Dlatego proponowałbym, zresztą my o tym dyskutowaliśmy z radnymi wczoraj, zastanawialiśmy się nad tym problemem i dlatego proponowałbym <clears throat> obniżenie, obniżenie tej stawki do kwoty dziewięć złotych sześćdziesięciu groszy i po prostu monitorowanie całego systemu, jak on funkcjonuje przez najbliższe pół roku, po to, żebyśmy po tym okresie mogli zdecydować, czy rzeczywiście system się przy tej kwocie, przy tej cenie zamyka, czy też nie. A może się okazać, że będą jeszcze jakieś tam nadwyżki i możliwości zakupienia, zainwestowania w ten system dodatkowych pieniędzy.
Dlatego składam taki wniosek, aby w tej uchwale zmienić tą kwotę z jedenastu złotych na dziewięć sześćdziesiąt. Dziękuję.
Jak rozumiem, to jest wniosek formalny, który będzie podlegał głosowaniu. Zanim to zrobimy, ja bym chciał jeszcze, byśmy dokończyli dyskusję, a zatem głosu udzielam Przemysław Wiater, proszę bardzo.
Myślę, że podwyżka jest dość znacząca i nie chciałbym, abyśmy ją podejmowali pochopnie, czy będzie to podwyżka w górę, czy w dół. Chciałbym, abyśmy spróbowali dokładnie, szczególnie przez pierwsze pół roku do trzydziestego czerwca roku dwa tysiące dwudziestego monitorować ilość wody i jednocześnie też ilość odpadów. Wtedy w połowie roku okaże się, na ile ta podwyżka będzie zasadna i być może nastąpi potrzeba obniżenia jeszcze tej proponowanej tutaj kwoty w wysokości dziewięć złotych sześćdziesięciu groszy bądź lekkiej korekty w górę. Ta, to pierwsze półrocze jeszcze ma taką w cudzysłowie zaletę, że ilość wody zużywanej przez mieszkańców i naszych gości jest relatywnie większa niż w drugiej połowie roku. Jest to pewna prawidłowość, którą można zaobserwować i ona się powtarza rok w rok. Także to spokojne monitorowanie i termin trzydziestego czerwca, myślę, będzie tą datą, w, w której okolicy Rada się odniesie do uchwalonej dziś stawki. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. O głos w dyskusji poprosił Paweł Popłoński. Udzielam głosu.
Ja mam pytanie, no w zasadzie kilka pytań, ale to chyba nie do pani Natalii, tylko do pani skarbnik. Po pierwsze, czy miasto może dotować system śmieciowy?
Od, od, od razu możemy?
Od razu odpowiem. Gospodarka śmieciowa ma się bilansować, czyli wpływy mają pokrywać wydatki i to jest prawidłowa zasada. Ja Państwu przypominam tylko, że w przyszłym roku dwa tysiące dwudziestym mamy kontrolę Regionalnej Izby Obrachunkowej i na pewno będzie to jeden z zarzutów, że rok dwa tysiące dziewiętnasty został pokryty dodatk-, dochodami bieżącymi, które mogły zostać przeznaczone na przykład na inwestycje, zostały wprowadzone na pokrycie gospodarki śmieciowej. Przy tym założeniu, jeżeli przyjmiemy kwotę dziewięć sześćdziesiąt, mi się, drodzy Państwo, już budżet nie spina, bo to jest zaledwie kwota dwa miliony sto pięćdziesiąt osiem tysięcy, pokrywa tylko kwotę wynikającą z przetargu. Ja, drodzy Państwo, muszę wprowadzić, tak jak mówię, jeszcze koszty osobowe pracowników, a gdzie zakup materiałów, gdzie zakup koszy, worków, no i inne potrzeby związane z tym systemem.
Dziękuję bardzo. Pan Paweł Popłoński. Kontynuując.
Dlaczego o to pytałem? Bo, że tak powiem, niektóre osoby sądzą, iż no generalnie ta podwyżka to jest jakby no, no związana z pewnego rodzaju fanaberią. Niestety, jak usłyszeliśmy, no, podwyżka jest koniecznością wynikająca z tego, iż system śmieciowy powinien się samobilansować. Więc my, rozpatrując stawkę, jaką będą pokrywali mieszkańcy za wywóz nieczystości, no musimy, mówiąc krótko, no dokonać operacji polegającej na tym, iż no wynik wyjdzie na zero. No nie możemy pozwolić sobie na to, że nagle zabraknie nam środków, no bo co, spotkamy się za jakiś czas znów w tym samym miejscu i będziemy zastanawiali się, co z takim problemem robić. Pani Natalio, moje pytanie jest jeszcze, jak wzrosły opłaty śmieciowe na wysypiskach? Czy jest w stanie Pani to podać? Nie wiem, w stosunku dwa lata wstecz, a jaka jest teraz opłata?
Pani Natalia, proszę bardzo.
W tej chwili nie mam przy sobie tych dokumentów, natomiast tak jak na poprzednich komisjach przedstawiałam Państwu, to był wzrost o ponad sto procent.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zgłosił się do dyskusji Marcin Michałków. Oddaję głos.
To może w temacie jeszcze opłaty na wysypiskach, ja jestem bardziej zorientowany. siedemdziesiąt złotych opłata wynosiła za tonę odpadów, które lądują na wysypisku jeszcze trzy lata temu. Od nowego roku będzie to kwota dwieście siedemdziesiąt, także tu widać tą podwyżkę, tak zwaną opłatę marszałkowską, opłatę składowiskową, jak zwał, tak zwał. Pytanie mam do pani Natalii następujące. W paragrafie drugim podpunkt czwarty jest napisane, że dziesięć procent stawki podstawowej, jeżeli obniżka o dziesięć procent stawki podstawowej dla właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi kompostujących odpady, bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostowniku przydomowym. I teraz jest napisane, że mm, będzie to podlegało kontroli upoważnionego pracownika Urzędu Miejskiego. Kto takie pytanie, kto taką kontrolę będzie przeprowadzał i jak to będzie wyglądało przy zgłaszaniu się z deklaracją, czyli od razu będzie ta dziesięć procent naliczana od stawki podstawowej ulgi, czy dopiero gdy będzie stwierdzony, że kompostownik rzeczywiście przy budynku stoi, od tego, tego momentu będzie naliczana ta bonifikata dziesięć procent. Dziękuję bardzo.
Pani Natalia Pilawska, proszę bardzo.
Przy składaniu deklaracji o wysokości opłaty tam jest zawarta właśnie pozycja, w której płatnik deklaruje, że ma ten przydomowy kompostownik zgodnie z zapisem tego ustępu czwartego, o którym Pan wspomniał. I tutaj kontrolować będzie osoba, która od pierwszego stycznia będzie zatrudniona, czyli jest to kontroler. Po skontrolowaniu i, i bez, jeżeli nie będzie żadnych uwag w tym zakresie, rzeczywiście będzie zwolnienie z części tej opłaty w wysokości tych dziesięciu procent z chwilą, kiedy płatnik złożył tą deklarację, tak?
Dziękuję bardzo. Zgłosił się do dyskusji Radosław Przybylski. Udzielam głosu.
Ja chciałem też zaznaczyć jedną rzecz, która jest, na którą wczoraj zwracaliśmy uwagę, rozmawiając też tutaj na spotkaniu przedsesyjnym, mianowicie w kwestii kosztów samego transportu śmieci, ponieważ no, jak wiadomo, Szklarska Poręba ma bardzo daleko po prostu do punktu, w którym się te odpady składuje. I tak dla porównania mamy około trzydzieści kilometrów ze Szklarskiej Poręby do Kostrzycy, gdzie to składujemy, więc transport jednej śmieciarki, wywóz, wywóz po prostu jednej śmieciarki śmieci to jest odległość sześćdziesięciu kilometrów mniej więcej. Dziennie, to, to jest, to jest za jeden, za jeden przejazd śmieciarki i wywiezienie jednego po prostu ładunku. Dla porównania gmina Mysłakowice, która ma trzy kilometry, ona sześćdziesiąt kilometrów przejeżdża i załatwia tym, tym samym dziesięć ciężarówek. Także ja też bym chciał Państwa, którzy tutaj oglądają nas, tą sesję, aby też na to zwrócić uwagę. Po prostu dużym kosztem, który musimy brać pod uwagę ustalając tą stawkę, jest sam koszt transportu, czyli ile te śmieciarki faktycznie tych kilometrów muszą wyjeździć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani Dorota Morawska-Romańczyk zgłosiła się do dyskusji. Odda- udzielam głosu. Romańczyk.
Ja mam tylko taką prośbę, jeżeli będą wysyłane jakiekolwiek informacje do mieszkańców, żeby podać również jak najprościej, żeby to było napisane, narysowane, co, gdzie, do jakiego kubła czy worka należy wrzucać. Żeby nie było takich problemów, że w momencie, kiedy dana osoba będzie kontrolowana, coś będzie nie tak wrzucone i będzie musiała ponieść konsekwencje tego. Żeby to było prosto, zrozumiałe, napisane do mieszkańców, narysowane. Dobrze?
Dziękuję bardzo. Marcin Michałków poprosił o głos. Udzielam.
Obliczyłem to dziesięć procent ze stawki jedenaście złotych, wychodzi dziewięć dziewięćdziesiąt dla osób, które miałyby przydomowy kompostownik. Także tutaj już mamy tą możliwość obniżenia minimalną, ale jednak. Pytanie do pana burmistrza mam takie, które też wczoraj padło na naszym spotkaniu. Czy nie dałoby się zastosować ulgi dla mieszkańców, którzy zrezygnowaliby z pobierania worków, które też będą kosztowały, a posiadają własne pojemniki na, na odpady? Ja wiem, że rozmawialiśmy o tym, jednak worki foliowe to też jest odpad, który trzeba zutylizować i, i zastanawiam się nad tym, bo te worki też kosztują jednak. Jaka część systemu to będzie koszt tych worków i czy tutaj nie ma jakiejś możliwości manewru realnej, żeby te koszty jednak też zmniejszyć? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, oddaję głos.
Szanowni Państwo, koszt worków w tym całym systemie, w tej operacji to jest promil kosztów całkowitych. To nie ma absolutnie znaczącego wpływu, nie powiem, że żadnego, ale znaczącego wpływu na wynik i bilansowanie się całego zadania.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś osoby chętne, radni, którzy by chcieli zabrać głos w dyskusji? Nie widzę. A zatem przechodzimy do wniosku formalnego radnego Mirosława Chochoła w sprawie z, y, zmiany treści, treści projektu uchwały, gdzie zamiast kwoty jedenaście złotych wpisujemy dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy. Zaraz wyświetli się głosowanie i najpierw ten wniosek formalny przegłosujemy. Proszę bardzo, przystępujemy do głosowania w sprawie wniosku formalnego radnego Mirosława Chochoła w sprawie zmiany stawki z kwoty jedenaście na dziewięć dwadzieścia. Kto jest za? Przepraszam, dziewięć sześćdziesiąt, źle przeczytałem. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosów. Głosowało dwunastu radnych za, przy trzech nieobecnych. Informuję, że wniosek formalny został przyjęty, a zatem projekt uchwały będzie miał stawkę dziewięć sześćdziesiąt. Przystępujemy zatem do głosowania nad całym, całą uchwałą. Proszę bardzo, kto jest za tym, abyśmy przyjęli uchwałę w sprawie metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości tej opłaty? Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosów. Informuję, że głosowało dwunastu radnych, dwunastu radnych było za, przy trzech nieobecnych uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do projektu uchwały numer dwa w sprawie zmiany uchwały numer siedemnaście przez dwieście cztery przez piętnaście, a dotyczącej ryczałtowej stawki za opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi z nieruchomości, na której znajdują się domki letniskowe. Już w uproszczeniu przedstawiam ten tytuł tej uchwały. Głos oddaję pani Natalii Pilawskiej.
Dziękuję. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Ustala się ryczałtową stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, wyliczoną jako iloczyn średniej ilości odpadów powstających na nieruchomościach, o których mowa w ustępie pierwszym i drugim na obszarze gminy, wyrażonej w liczbie pojemników oraz stawki opłaty za pojemnik o określonej pojemności dla punkt pierwszy. Nieruchomości wykorzystywanych jedynie przez część roku, na których znajdują się domki letniskowe w wysokości stu sześćdziesięciu dziewięciu złotych i trzydziestu groszy rocznie od jednego domku, jeżeli odpady komunalne są zbierane i odbierane w sposób selektywny.
Punkt drugi. Innych nieruchomości wykorzystywanych jedynie przez część roku na cele rekreacyjno-wypoczynkowe w wysokości stu sześćdziesięciu dziewięciu złotych i trzydziestu groszy rocznie od jednej nieruchomości, jeżeli odpady komunalne są zbierane i odbierane w sposób selektywny. Ustęp drugi. Ustala się stawki opłaty podwyższonej za gospodarowanie odpadami komunalnymi, jeżeli właściciel nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny w wysokości trzykrotności wysokości stawki ustalonej odpowiednio w ustępie pierwszym, punkcie pierwszym i drugim. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Szklarska Poręba. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Dolnośląskiego z mocą obowiązującą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy są pytania w tej sprawie? Proszę zgłaszać się do dyskusji. Głosu udzielam zastępca burmistrza Szklarskiej Poręby Zbigniew Misiuk.
Szanowni Państwo, chciałem tylko dopowiedzieć, że stawka, która tutaj jest podana, ona prawdopodobnie nie pokryje kosztów wywozu w skali roku, natomiast jest to maksymalna stawka, która jest możliwa do przyjęcia zgodnie z ustawą. Ustawa mówi, że to jest dziesięć procent tak zwanego przeciętnego miesięcznego dochodu rozporządzalnego, a dochód rozporządzalny jest zapisany precyzyjnie w ustawie, że maksymalna kwota to jest sto sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści. Tak na marginesie ten dochód rozporządzalny, taka dziwna nazwa, to jest dochód pomniejszony o zaliczki na podatek, składki ZUS-u, ubezpieczenia zdrowotne i tak dalej, i stąd ona jest taka niska.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania w tej sprawie? Pan Marcin Michałków zgłosił się do dyskusji. Udzielam głosu.
Mam pytanie do pana burmistrza. My wiemy, ile takich domków letniskowych na terenie miasta Szklarska Poręba posiadamy, czy, czy nie wiemy takich, nie mamy takich informacji? Dziękuję.
Panie burmistrzu.
Znaczy w ewidencji mamy tego kilka, nie wiem, czy się coś zmieniło w tej chwili. Tutaj mowa jest o domkach letniskowych w, w, w cudzysłowie, bo definicja domka, domków letniskowych jest nieprecyzyjna. Chodzi o nieruchomości, które są wykorzystywane tylko przez część roku.
Dziękuję bardzo. Zgłosił się do dyskusji Radosław Przybylski. Udzielam głosu.
Dziękuję bardzo. Ja mam pytanie, nie wiem, czy do pani skarbnik. Chodzi mi o te kwoty, które były przed tym, o maksymalną kwotę, czy kwotę obowiązującą przed tym, przed tą zmianą teraz. Jak to wyglądało do tej pory?
Chodzi o to od, od jednej nieruchomości, tak jak to jest ujęte w...
To pani Natalia chyba bardziej będzie zorientowana, Pilawska, tak?
Jeżeli chodzi... To tak, tak jest, zgadza się. Do pani Natalii.
Jaka była poprzednia stawka?
Poprzednia stawka była w wysokości no, stu siedemdziesięciu złotych przy segregacji, natomiast trzysta złotych było przy braku segregacji. Na pewno to było dla domków letniskowych. Nieruchomości wykorzystywane na cele rekreacyjno-wypoczynkowe to była zbliżona kwota. Natomiast mogę to jak najbardziej panu przytoczyć zaraz po sesji.
Czyli jak rozumiem, de facto maksymalna kwota, która teraz została również w tym przypadku narzucona gminą, narzucona ustawą, ona się niekoniecznie bilansuje, ale też de facto jest obniżką ceny dla tych, którzy, którzy selekt, będą prowadzić selektywną gospodarkę odpadami.
No tutaj od już od pierwszego stycznia wszyscy będą musieli prowadzić selektywną zbiórkę, prawda? Stąd też jest jedna, jedna stawka i mowa o, o trzykrotności w sytuacji, kiedy nie będzie odpowiedniej segregacji lub w ogóle w przypadku całkowitego jej braku.
Dziękuję bardzo.
Zgłosił się do dyskusji Marek Ludwiczak. Oddaję głos.
Ja chciałem się zapytać, bo domki letniskowe to nie wiadomo, jak to rozumieć, bo są domki letniskowe, które mają wodę, wodomierze i, i, i jest ich takich dużo i można by było może ich liczyć według wskazań wodomierza. Może to by było dla nas bardziej korzystne niż takie liczenie tutaj nie wiadomo od czego. Bo, bo w każdym domku letniskowym na pewno jest wodomierz, jest, są prysznice, łazienki, kuchnie. Teraz w takich domkach jest wszystko. I, i, i ludzie są praktycznie cały rok. Dlatego ja nie wiem, dlaczego można się dowiedzieć w, w, w zakładzie wodociągów, czy te domki niektóre letniskowe mają podpisaną umowę i liczyć ich według wskazań wodomierza.
Pani Natalio, coś na ten temat? Natalia Pilawska.
Jak najbardziej tak. Jest to zapis wynikający z ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, dlatego też musieliśmy się dostosować i, i przygotować taką uchwałę. To było bodajże w dwa tysiące siedemnastym czy dwa tysiące osiemnastym roku. Natomiast do tego czasu, tak jak pan mówi, wszystkie te domki letniskowe były i, i dalej po części są naliczane od ilości zużytej wody. Z tego względu, że jeszcze nie zostało skontrolowane całe miasto w zakresie, kto ma ten domek letniskowy. Tak jak pan mówi, jeżeli chodzi o interpretację tego zapisu, ten domek letniskowy. Także tak jak pan burmistrz wcześniej wspomniał, w ewidencji jest niewiele tychże nieruchomości. Dotychczas są to opłaty związane głównie z ilością zużytej wody, natomiast na pewno nowe osoby, które, które przychodzą deklarować domki letniskowe, są naliczane na podstawie obowiązującej uchwały, na podstawie ustawy.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w dyskusji? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania.
Kto jest za przyjęciem zmiany uchwały w sprawie domków letniskowych opłaty zryczałtowanej? Kto jest za, kto jest przeciw? Proszę o oddanie głosów. Za głosowało dwunastu radnych, przy trzech nieobecnych. Informuję, że uchwała została podjęta.
Dziękuję.
W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam dwudziestą sesję Rady Miejskiej w Szklarskiej Porębie. Dziękuję bardzo.